dwadzieścia pięć trzydzieści minut, kiedy no, realizowaliśmy wszystko tak, jak sobie to zaplanowaliśmy, zdobyliśmy szybko bramkę. Potem mieliśmy jeszcze następną sytuację do podwyższenia wyniku. E, zabrakło wtedy skuteczności. Mniej więcej w tym momencie poczuliśmy się zbyt pewnie e, i w jakiś sposób w bardzo krótkim okresie czasu napędziliśmy plecami przeciwnika bardzo łatwymi stratami w środkowej strefie. I to jakby pozwoliło Śląskowi na wychodzenie z kontratakami. W końcu straciliśmy bramkę wyrównującą. W drugiej połówce znowu wróciliśmy do, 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 do tej gry z pierwszej, z pierwszych fragmentów trzydziestu minut pierwszej połowy. Mieliśmy swoje sytuacje, ale również myślę, że, że ta ostatnia sytuacja ze strony Śląska mogła dla nas zakończyć się stratą bramki. Tak jak powiedziałem, wracamy z jednym punktem, z jednej strony pozostaje trochę niedosyt, ale przed nami jeszcze pięć, pięć kolejek i, i ta walka o pozostanie w Ekstraklasie na pewno będzie bardzo ciężka, trudna, ale bardzo interesująca. Dziękuję.
Dziękuję trenerze, zapraszam do zadawania pytań. Proszę.
Łukasz Kaczka, W P Krakowska. Panie trenerze, takie wrażenie, proszę mnie wyprowadzić z błędu, jeżeli się mylę, że w drugiej połowie obie drużyny chyba bardziej już bały się stracić, niż za wszelką cenę chciały zaryzykować i, yy, i strzelić, bo jak popatrzymy na cały obraz tego meczu, no to ta pierwsza była no, ciekawsza, tak, taka dla oglądania.
Ja myślę, że my na pewno w tej drugiej połówce chcieliśmy kreować sytuację i dążyliśmy do zdobycia drugiej bramki. Na pewno drużyna Śląska bardziej się wycofała na własne przedpole, tak więc to jest taki moment, kiedy nie masz dużo przestrzeni, ale musisz jak gdyby uważać na, na straty piłki a, i na kontrataki przeciwnika. My mieliśmy swoje sytuacje w drugiej połówce, na pewno wykreowaliśmy ich zbyt mało, ale z drugiej strony, z drugiej strony jesteśmy na razie w takim miejscu, w jakim jesteśmy. Ta drużyna robi, robi i robi w moim odczuciu duży postęp. Przyjechaliśmy do Wrocławia, jeżeli dobrze pamiętam, ze Śląskiem przegraliśmy w Krakowie pięć do zera, tak więc, tak więc na pewno w tym meczu dzisiejszym, patrząc na, na naszą grę i patrząc na stwarzane sytuacje, gdybyśmy zdobyli bramkę na dwa do zera, myślę, że, że wtedy bylibyśmy bliżsi zwycięstwa, ale w piłce nożnej liczy się to, co wpada, to, co wykorzystujesz i tak jak już powiedziałem, wracamy do Krakowa z jednym punktem, musimy to uszanować, ale musimy pamiętać również o tym, że, że jest bardzo ciasno z tyłu. To jest, tych strat jeszcze troszeczkę mamy, odrobiliśmy znowu już jeden punkt, ale czeka nas pięć bardzo trudnych, ciężkich, wymagających spotkań.
Tutaj jeszcze raz.
To jeszcze troszkę takie może niezwiązane bezpośrednio z meczem pytanie. Dzisiaj smutna wiadomość dotarła do wszystkich ludzi związanych z Wisłą. Chciałem pana zapytać, czy miał pan okazję poznać Staszka i no, taką refleksję, czy, czy wy wiedzieliście przed meczem o tym, jak to wyglądało?
Tak, wiedzieliśmy już przed meczem, tak więc otrzymałem taką informację od, od, od Karoliny. Na pewno jest to bardzo przykre, tym bardziej, że na ostatniej konferencji prasowej mówiliśmy o jeszcze wsparciu, o, o składce na Stasia, ale tak to pokazuje, jakie jest niestety nasze życie. To jest na pewno dla nas przykra i smutna wiadomość. Ale, ale tak to niestety bywa, że życie toczy się dalej, my musimy wyciągać, wyciągać tego, co, co, co jest to, co najlepsze, ale oczywiście wyrazy współczucia, żalu dla, dla i kondolencje dla, dla najbliższych.
Druga część pytania, miał pan okazję poznać Staszka, czy?
Nie miałem okazji takiej jakiejś rozmowy, powiem szczerze, żałuję tego bardzo. Ale myślę, że kiedyś tam do góry się spotkamy.
Może Karol?
Karol Zieliński, Śląsk, dzień dobry. Ja chciałem jeszcze, wracając do meczu, zapytać o ten początek, bo to się rzucało w oczy, że Wisła wyszła z takim zamiarem chyba zdominowania Śląska, szybkiego objęcia prowadzenia, tych sytuacji było wtedy bardzo dużo. Taki był plan, żeby w związku z tym sprawić Śląskowi duże kłopoty na, na całą pierwszą połowę tak naprawdę.
Oczywiście taki był plan, plan, ponieważ do tego się przygotowywaliśmy i tak chcieliśmy to realizować i drużyna e, no, realizowała bardzo dobrze, szybko byliśmy prowadzeni, mieliśmy następną sytuację, tak jak powiedziałem już. E, w dwudziestej piątej, trzydziestej minucie podszedłem do moich trenerów i mówię, będziemy za chwilkę mieć problemy, bo, bo za dużo było już nonszalancji i jak gdyby takiej arogancji. Poczuliśmy się zapewnie, myśleliśmy, że to już po prostu będzie tak do samego końca, a, a w piłce trzeba mieć cały czas pokorę i, i wtedy w jakiś sposób te, brak tej koncentracji, brak konsekwencji w tym, co chcieliśmy robić, przestaliśmy realizować to, co sobie założyliśmy, inaczej rozgrywaliśmy tę, tą piłkę. Zbyt często traciliśmy w środkowej strefie i, i Śląsk Wrocław w jakiś sposób wykorzystywał te nasze straty, wyjeżdżając z groźnymi kontratakami.
Proszę, Antoni Bugajski.
Antoni Bugajski, Przegląd Sportowy. Witam, panie trenerze.
Witam serdecznie, miło.
Nawzajem. Chciałem zapytać, bo pan mówi o tych stratach, już dwa razy pan wspomniał i właśnie chciałem zapytać o Żukowa, bo on bezpośrednio tam stracił piłkę, z tego poszła akcja na wyrównującą bramkę dla, dla Śląska. Ma pan do niego pretensje szczególnie za taką właśnie nonszalancję?
Nie, nie, nie. Ja myślę, że każdy z nas sobie zdaje sprawę, że piłka to jest gra błędów, tak więc oczywiście gdzieś od kogoś się to zaczyna. No, akurat w tym momencie straciliśmy bramkę, ale wcześniej i Manu miał straty, i Marko miał straty. Na nasze szczęście nie straciliśmy bramki, tak więc oczywiście to byłoby absurdalne, żeby w takich sytuacjach od razu szukać sobie jednego winnego. To, to jako całość bardzo dobrze funkcjonowaliśmy i później jako praktycznie całość straciliśmy kontrolę poprzez, poprzez naszą nonszalancję.
No i nie można nie zapytać o Citaiszwilego, naprawdę piłkarz, który podoba się, błyskotliwy, fajny, wie, wie o co chodzi w piłce. Jak pan go ocenia dzisiaj i czego pan od niego oczekuje w tych decydujących meczach? To może być taki kluczowy piłkarz i motor tam na skrzydle i nie tylko na skrzydle?
Ja myślę, że tego zawodnika pamiętamy, kiedy jeszcze pracowaliśmy w reprezentacji, kiedy obserwowaliśmy naszych zawodników, wtedy, wtedy zauważyliśmy jego na, na, na jednym z zgrupowań w Turcji, kiedy grał przeciwko polskim zespołom i teraz, kiedy nadarzyła się taka okazja i przyszła taka informacja, że, że jest to temat dla nas, który można zrealizować, tak więc od razu, od razu zaczęliśmy działać. Na pewno jest to zawodnik, który, który jest dobrym dryblerem, który ma przebojowość, który nie boi się iść w te dryblingi, ale oczywiście potrzebne są jeszcze te ostatnie podania, tak? I, i to jest decydujące. Jeżeli to, to poprawi, na pewno jest to, jest to zawodnik, który, nie mówię już tylko o naszej ekstraklasie, ale, ale, ale w którymś momencie, jeżeli wróci do, do swojego macierzystego klubu, tam będzie grał. Myślę, że w przyszłości możemy o nim usłyszeć, że będzie w lepszych ligach.
Mam jeszcze pytania? Proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Mateusz Stów, radiogol kropka p l. Ja chciałbym zapytać o zupełnie inny temat, mianowicie o Kubę Błaszczykowskiego. Jak wygląda jego stan zdrowia? Czy jest jeszcze szansa, że podczas tej rundy pojawi się na placu gry?
Jak długo pan jest w piłce? No co tam pan, jak długo pan jest w piłce?
Tak profesjonalnie to rok.
To, no to niech pan się zastanowi nad jedną rzeczą. Słyszał pan kiedyś, jeżeli ktoś ma operację więzadeł, słyszał pan kiedyś, żeby po miesiącu ktoś wrócił do piłki?
No nie, ale tak w dużej mierze pytanie było bardziej o stan zdrowia.
No to wie, to wie, no to wie pan, pytanie było to, czy wróci do, w tej rundzie, tak więc no nie wróci. Stan zdrowia jest krótko po operacji, wie pan, tak więc e, cieszę się bardzo, że, że ta rehabilitacja przechodzi pomyślnie. Myślę, że na pewno trzeba będzie do pana wiadomości co najmniej pięć sześć miesięcy czekać, tak długo leczenie i, i, i jak gdyby rehabilitacja po takim urazie trwa.
Dziękuję.
Czy mam jeszcze pytania? Jeśli nie, dziękuję Państwu, dziękuję trenerowi. Za chwilę druga część konferencji.
Coś.
Witam na drugiej części konferencji. Jest z nami trener Śląska Wrocław Piotr Tworek. Trenerze, proszę kilka słów komentarza po spotkaniu.
Dzień dobry Państwu. Trudny, ciężki mecz w obliczu wszelkich sytuacji, które nas dotknęły w ostatnim tygodniu. Jestem ogromnie wdzięczny zespołowi, że Dotrwał do końca, nie przegrywając, bo ten mecz miał różne fazy. Mogliśmy ten mecz w, szczególnie w pierwszej połowie zamknąć, ale równie dobrze w pierwszej połowie mogliśmy przegrywać dwa trzy zero i, i dzisiaj byśmy rozmawiali zupełnie inaczej. Dopisujemy kolejny punkt, walczymy do samego końca o to, by w, we Wrocławiu Śląsk Wrocław w przyszłym sezonie dalej reprezentował Ekstraklasę. Dziękuję.
Dziękuję trenerze, proszę o pytania. Filip Macuda.
Dzień dobry panie trenerze, Filip Macuda, Wrocławskie Fakty. Trzy pytania ode mnie, dwa personalne. Pierwsze Diogo Verdasca, dzisiaj nieobecny w kadrze meczowej. Czy to jakieś problemy zdrowotne? Drugie Krzysztof Mączyński, czy ta zmiana spowodowana była też właśnie problemem zdrowotnym? I trzecie już stricte o mecz, te pierwsze dwadzieścia pięć minut. Czy spodziewał się pan aż takiego szturmu Wisły? Bo mam wrażenie, że wy na boisku pojawiliście się tak naprawdę tak koło dwudziestej piątej, trzydziestej minuty. Dziękuję.
Co do pierwszych dwóch pytań, tak, Diogo nie trenował, nie trenuje z nami już od dłuższego czasu. Problemy wirusowe, problemy zdrowotne, ale nie tylko jego dotknęły. Krzysiek Mączyński również zgłosił naciągnięcie i, i musiał też z racji absencji w drugiej części meczu już nie wyszedł na boisko Bejgi Łukasz. Musieliśmy też reagować i, i Krzysiek nie wyszedł już na drugą połowę, wszedł Javier. No i, i trzecie pytanie co do sytuacji, która nas spotkała przez te pierwsze właśnie fragmenty meczu. Byliśmy przygotowani na to, że Wisła dobrze rozpoczyna, bo w każdym meczu za, już za kadencji trenera Brzęczka w pierwszych połowach gra agresywnie, gra mocno i, i robiliśmy wszystko, żeby odeprzeć ten atak. Niestety, no, analizując, oglądając i, i gdzieś trenując na boisku, a jeszcze to zrobiąc, robiąc w meczu, to są dwie rzeczy i, i straciliśmy już w piątej minucie bramkę i, i, i na tym się nie zakończyło. Mogliśmy jeszcze przecież w kolejnych minutach stracić, ale dobrze, że się otrząsnęliśmy i obudziliśmy, bo, bo ten mecz faktycznie po dwudziestu minutach wrócił do, do takiego porządku, jaki sobie zakładaliśmy. To był ciężki dla nas mecz. Wiemy, że gdzieś są większe aspiracje u nas w zespole i, i nasze ambicje też są większe, natomiast dzisiaj my szanujemy ten punkt.
Proszę Bartek.
Dzień dobry trenerze, Bartosz Wieczorek, T V P Sport. Ja mam pytanie odnośnie Javiera Hyjka, bo myślę, że jego wejście dzisiaj na boisku było lekkim zaskoczeniem, biorąc pod uwagę to, że w tym sezonie zagrał, rozegrał tylko dziewięć minut w meczu z Piastem Gliwice. Skąd akurat decyzja o postawieniu na tego młodego piłkarza w drugiej połowie?
Javier to jest środkowy nasz pomocnik, który trenuje z pierwszym zespołem, no ale przy y, takich powiedzmy, absencjach, jak za kartki. Wiem, że dzisiaj nie grał Petr Schwarz i ewentualne ubytki, to jest zawodnikiem, który, który no, wchodzi do grania i, i bierze odpowiedzialność też za zespół na, na siebie. Bardzo dobrze prezentuje się w treningach, ale nie tylko on, bo i też Bukowski z nami trenuje, także dajemy im szansę i tą szansą się nam odpłacają, bo zagrał poprawnie, troszeczkę może więcej odwagi od niego będziemy oczekiwać w kolejnych meczach, ale, ale w mojej ocenie tak na gorąco zagrał dobre zawody.
Karol Bugajski, Śląsk. Dzień dobry, panie trenerze. Wspomniał pan o tych różnych sytuacjach, które was dotknęły w tym tygodniu. To ja też chciałem zapytać szczegółowo, na ile one utrudniały przygotowanie do, do tego meczu, co tam się działo, czy były jakieś absencje na treningach, jak to wyglądało?
No nie chcę, nie chcę mówić dokładnie o tych rzeczach, bo to nie jest żadne usprawiedliwienie, będziemy walczyć z, do samego końca, niezależnie od sytuacji, które nas spotykają, ale to nie był łatwy mikroskop.
Dyplomatycznie, rozumiem. Chciałem też zapytać o Fabiana Piaseckiego, który dzisiaj zszedł szybko, wydaje nam się, jak na to, co pokazywał, a wydaje się, że pokazywał dobrą grę przez sześćdziesiąt minut. Nie kusiło pana, żeby dołożyć Erika do Fabiana?
W tym ustawieniu, w którym gramy, ciężko jest gdzieś umiejscowić tych dwóch zawodników, bo wiem, że Fabian to jest zawodnikiem numer dziewięć, który dobrze się czuje na środku, gdzieś pozycji, natomiast jako dziesiątka czy, czy z bocznej strony te jego walory są troszeczkę inne, ale też trzeba przyznać, że Fabian napracował się w tym meczu. Chcieliśmy na trzydzieści minut podmienić Fabiana Erikiem, którego też przygotowujemy po to, żeby, żeby dał nam z ławki alternatywę i dlatego taka zmiana.
To jeszcze o ocenę Roberta Picha poproszę, bo on dzisiaj wrócił do wyjściowej jedenastki. Rozumiem, że po tym meczu w Częstochowie na tyle był pan zadowolony z tej zmiany, którą dał, że, że dzisiaj ta pierwsza szansa od ponad miesiąca.
Tak, w Częstochowie Robert oddał dobry strzał, dobrze pracuje na to, żeby rozpoczynać w wyjściowej jedenastce i, i dobrze wygląda w tygodniu, a więc y, nagradzamy tych zawodników, którzy, którzy dają nam sygnały takie wyraźne y, swoją pracą w treningu.
Jeszcze ja, panie trenerze, chciałem zapytać, nawiązując do tego, co pan już powiedział wcześniej o tym, że, że ten początek był zły i nie taki, jak chcieliście, a mnie się przypomniał mecz z inną Wisłą w Płocku, gdzie też Płock was dominował trochę podobnie i czy to nie jest podobny problem? Ja wiem, że ten mecz wyglądał generalnie inaczej, ale, ale początek był ten sam, zanosiło się też na, na takie dosyć poważne lanie i wtedy, i, i, i dzisiaj. Czy gdzieś nie ma problemu takiego psychicznego, mentalnego na początku meczu wśród piłkarzy?
Też się, panie redaktorze, zastanawialiśmy teraz na gorąco jeszcze po meczu.
Czy dobrze weszliśmy w mecz pod kątem emocji, pod kątem mentalnym? Myślę, że tak, bo była koncentracja, była dobra rozgrzewka, bo też i, i opinia trenerów, którzy przygotowali rozgrzewkę, była jak najlepsza. W szatni pobudzenie i, i taki spokój, koncentracja, ale i pewność siebie przy wyjściu. Natomiast te dwadzieścia minut były trudne dla nas i to trzeba przyznać. Natomiast też trzeba oddać trenerowi Jerzemu Brzęczkowi pomysł na ten mecz, bo, bo dobrze nam wiązał wahadła i my chcieliśmy presować, chcieliśmy wychodzić wysoko do, do przeciwnika, natomiast gdzieś tutaj mieliśmy dylematy, czy, czy ryzykujemy, czy zostajemy, czy narazimy się na prostą stratę i nie daj Boże kontrę. I, i tak faktycznie było, ale później po krótkich korektach i, i, i po rozmowie w szatni wróciło to tak, jak sobie planowaliśmy na samym początku.
Jeszcze chciałem zapytać o piłkarzy ofensywnych, o napastników, bo wiele się mówi w Wrocławiu, jak pan wie, o Piaseckim, o Exposito, o rywalizacji, to powinien grać na dziewiątce, czy razem, czy, czy osobno. A tak się składa, że w tych ostatnich dwóch meczach to Caye Quintana strzela gole. Gdyby nie on, patrząc na tabelę, to pewnie Śląsk byłby teraz w strefie, w strefie spadkowej. Jak pan do niego dotarł i czy pan rzeczywiście widzi pewien przełom, czy to się musiało po prostu stać, brakowało mu tylko szczęścia wcześniej?
Kaje, jak się rozmawia z Caye Quintaną, to, to czuje się od niego pewność. To jest chłopak, który swoją postawą, swoim zachowaniem w szatni, na treningu, po treningu prezentuje taką, taką pewność i wiarę jego osoby do swoich umiejętności i na boisku to też pokazuje. To jest chłopak, który, który stanowi dużo dla nas pod kątem ofensywnym, bo, bo jeżeli on jeszcze będzie miał dodatkowe wsparcie od napastnika, dodatkowe wsparcie od pomocników, to on jeszcze pokaże swoje umiejętności, które na pewno, na pewno ma na wysokim poziomie. To jest zawodnik, którego jeżeli się obdarzysz zaufaniem, to on odpłaca w dwójnasób i, i myślę, że no, dwie bramki strzelił, czyli też nam się odpłaca. Natomiast ja tutaj, ja tutaj bym też nie, tak nie upraszczał, że gdyby on nie strzelił, no każdy będzie pracował i każdy będzie strzelał bramki, niezależnie czy to będzie Kaje, czy to będzie obrońca i, i my będziemy się cieszyć z każdego zawodnika, który, który będzie nam strzelał bramki, bo, bo punktujemy, chcemy więcej punktować, chcemy szybciej sobie tą kwestię utrzymania zapewnić, ale też zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy na takim etapie, gdzie każdy będzie walczył o coś i, i Wisła też walczy o utrzymanie, także to nie są łatwe mecze.
Czy mamy jeszcze pytania? Jeśli nie, dziękuję Państwu, dziękuję trenerowi. Do zobaczenia w sobotę na meczu z Bruk-Betem.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Do, do zobaczenia, do widzenia.